Strony Zuzia z Prodio i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym powiem Wam o kilku wskazówkach, które pomogą Wam y, ułożyć sobie plan produkcji, dzięki czemu też zwiększyć efektywność w swojej y, firmie i usprawnić wszystkie procesy. Najważniejsze jest, żeby plan produkcji był y, przejrzysty i czytelny. I tutaj, żeby pracownicy widzieli też wszystkie zadania, które należą do nich, które powinni wykonać, bez ciągłego dopytywania się. Więc pierwsza sprawa to najlepiej ułożyć sobie ten plan produkcji według schematu, który masz w swojej głowie. Czyli y, masz ten plan produkcji włączony na komputerze, podchodzisz do niego ty i twoi pracownicy i wy widzicie w nim firmę, w której pracujecie. Czyli patrzycie na ten plan produkcji i mówicie: OK, to są procesy, które są, odbywają się u nas, to jest to, co my robimy, to jest nasza firma. Czyli najlepiej właśnie sobie y, planować ten plan produkcji, y, ustawiać ten plan produkcji na podstawie tego, jak o tym myślisz. Czyli tutaj to będzie się składało z maszyn, procesów, etapów, dostawców dostosowanych do Twojej firmy. Czyli przykładowo właściciel e, dużej firmy, firmy meblarskiej wie, że nierealne i zbyt skomplikowane będzie uwzględnienie wszystkich maszyn i wszystkich operacji, które e, wykonują po kolei e, i na każdej maszynie oddzielnie. Bo najważniejsze jest to, żeby pracownicy widzieli, co mają robić, a nie co maszyny mają robić, bo liczy się najbardziej efekt pracy pracownika, a nie która maszyna ma, co ma robić, yy, a sterowanie każdą piłą C N C, czy po prostu każdą maszyną. Lepiej, żeby plan produkcji był najbardziej prosty, jak to jest możliwe, najprostszy, jak to jest możliwe. Im bardziej rozbijasz produkcję na drobne elementy, tym większe jest ryzyko komplikacji i większe ryzyko tego, że ty i twoi pracownicy utkniecie w dziesiątkach kolumn i setkach zleceń. Przykładowo firma przygotowująca mikrobusy rozbiła sobie operację dla każdego etapu w samych pracach nad nową wiązką elektroniczną, elektryczną, tworząc sobie takie operacje jak montaż L E D ów, montaż L E D ów lewo, montaż L E D ów prawo, yy, montaż neon, montaż wiązka T V, S A T i tak dalej. A co jest też mega ważne, to pracowały nad tym tylko dwie osoby. Więc to też było mega uciążliwe dla nich i frustrujące, że oni co chwilę musieli podchodzić do tego komputera i się odbijać. I to zajmowało im też trochę pracy, no bo wiadomo, że jak y, robisz ten montaż tych elementów, no to powinno to, to iść płynnie i sprawnie. No a tutaj y, to im komplikowało, że co chwilę musieli podchodzić do tego komputera, więc myślę, że sam montaż y, wiązki elektrycznej by wystarczył y, w tym przypadku. Ale też z drugiej strony, jakby za bardzo sobie rozbijesz, yy, w sensie za bardzo sobie uprościsz tę operację, no to też może być problem, no bo na pierwszy rzut oka ten plan produkcyjny jest yy, czytelny, ale nie wnosi dla Ciebie wartości dodatniej.
Yy, czyli przez <clears throat> ogólność zarówno Ty i Twoi pracownicy tak naprawdę musicie yy, i tak fizycznie iść na tą halę, żeby sprawdzić, co się na niej dzieje. Czyli przykładowo, jeśli pracujesz na lakierni, yy, no to każdy element prawdopodobnie tam musi być przygotowywany, później jest malowanie pierwsze, później szlifowany, malowany drugi raz i później może być wygrzewany. To gdy będziesz mieć tylko jedną operację lakiernia i Twój klient zadzwoni do Ciebie i na przykład zapyta, gdzie są, yy, kiedy, na kiedy będzie gotowa moja felga, no to nie będziesz w stanie mu za bardzo na to pytanie odpowiedzieć, jak będziesz mieć tylko jedną operację yy, lakiernia. No bo wtedy nie widzisz, czy to jest na pierwszym etapie, drugim etapie, czy może dopiero przygotowywanie, więc tutaj lepiej sobie stworzyć na przykład oddzielny panel meldunkowy, na którym, który będzie się nazywać lakiernia i tam sobie ułożyć te wszystkie kolumny, te wszystkie słupki właśnie z tymi procesami na lakierni. No i wtedy możesz mu dokładnie odpowiedzieć, że na przykład jest dopiero przygotowywana, także możesz oszacować wtedy czas, na kiedy będzie, albo po prostu jest na ostatnim etapie realizacji, także niedługo u Ciebie z nią będziemy. No i świetna praktyka, która też się sprawdza u naszych klientów, to jest uwzględnienie też operacji pozaprodukcyjnych. Czyli uwzględniasz też nie tylko to, co się dzieje na hali produkcyjnej, ale też na przykład w biurze. Niektórzy nasi klienci robią w ten sposób, że uwzględniają też operację przygotowywania dokumentacji technologicznej, która odbywa się w biurze. I to też jest super, bo na przykład pracownik, który pracuje na obrabiarce C N C, widzi, że wcześniej jest operacja przygotowania do dokumentacji technologicznej, wie, że ona się odbywa w biurze, no i widzi, że ma to już zakolejkowane, więc gdzieś to tam jest, wie, że będzie się musiał tym potem zająć, ale najpierw musi zostać przygotowana dokumentacja technologiczna, więc to jest też fajna informacja dla nich. Później jak ta dokumentacja zostanie wykonana, ktoś zarejestruje, że już jest wykonana, no to przejdzie potem na tą obrabiarkę czy na inną operację i pracownik też wie, że już może się tym zająć, że ta dokumentacja jest gotowa. Innymi przykładami może być na przykład montaż formy na maszynie czy montaż mebli u klienta. Czyli tutaj to jest fajne, bo masz pokryty proces produkcyjny w stu procentach. Czyli coś już jest gotowe, coś już schodzi nam z hali produkcyjnej, z tam, nie wiem, z kontroli jakości, czy ostatniej po prostu operacji, która się dzieje na hali produkcyjnej. No i potem jest montaż mebli u klienta. Więc to jest też dla Ciebie informacja, że pracownicy są teraz u tego klienta i montują te meble. Więc masz tutaj stuprocentowy proces tego, co się dzieje w Twojej firmie, nie tylko na samej hali produkcyjnej, ale też jest to fajne na przykład dla pracowników, bo oni mogą wtedy na tym montażu u klienta y, sobie zrobić zdjęcie wykonanej pracy, też mają, y, mogą to wrzucić właśnie w program, gdzie ty masz też informację, że na pewno wszystko było w porządku zrobione. Y, nalicza im się też czas pracy na tym montażu, więc też mają w stu procentach y, informację o tym, czy faktycznie są wynagrodzeni w dobry sposób. No i też Ty masz informację, ile faktycznie ten montaż może zajmować mniej więcej. No i tak, wydaje mi się, że tutaj na tym bym skończyła. Mam nadzieję, że Wam pomogłam w jakimś stopniu sobie uporządkować ten plan produkcji. I pamiętajcie, że jeśli tutaj macie jakieś pytania i chcecie większej pomocy w tym uporządkowaniu planu produkcji, możecie zadzwonić, możemy umówić się na konsultację i wspólnie to uporządkujemy w Twojej firmie. Dzięki, cześć!
To już wszystko w tym filmie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami i poradami technologicznymi. Dodatkowo sprawdź, co jeszcze dla Ciebie przygotowaliśmy.